Jest wam przykro i chce wam się płakać, bo za niedługo wracacie do szkółki, dzieciaczki? Pff, no, no nie, bo ja idę na studia. Ale żeby wam poprawić humor, stwierdziłem, że ja, wasz ukochany youtuber, w końcu zepnę dupę i zrobię dla was jakiś super film. No, więc, więc właśnie go oglądacie, nie? I jak coś, to wpadajcie na mój serwerek na Discordzie. Jest tam super, jest słodziutko, jest bardzo fajna atmosfera, jest tam kolorowo, no momentami nawet aż troszkę za bardzo. Anime o pięknej dziewczynie i chłopaku przy grywie. Ale się zrymowało. No dosyć oklepany temat, no nie? Ale co ja tu będę pierdolić? Alya jest idealna. No nie ma lepszej babki od niej. Ona jest po prostu guru. Ona jest top of the top. Nikt nie ma podjazdu do niej, nie? Ale z drugiej strony mamy takiego ciopaka kuzę. No lenie śmierdzącego, nie roba. No gość ma wyjebane jajka, nie? Gra se w gierki, ogląda anime do późna, potem na lekcjach odsypia. Taka dosyć powiedziałbym, o nie, zgrana para. Na pierwszy rzut oka oczywiście. Ale z nimi jest jak z budowlańcem i z małpką. Niby, no niby nie powinno to działać, a jednak. <laughs> Alya jest szalenie zakochana w Kuzę, a że jest z Rosji, to szepta mu jakieś słówka. Jo, mamka, maszynka, ble, inne takie. A nasz Leniuszek wszystko rozumie, bo on gawaryć baruski. Czy jak... Nie, kurwa, gawarit baruski. Nie, jeszcze się za mało napiłem dzisiaj, nie? Takie bardzo słodziutkie to jest anime i myślę, że każdy z was może też przeżyć taki romans. Chociaż w tym przypadku bardziej z Ukrainką niż Rosjanką. Chcieliście może kiedyś zacząć grać na gitarze, ale no nie mieliście jakoś specjalnie do tego zapału? Spoko, ja też. Ale właśnie Bocchi the Rock to może być anime dla was, bo tak mogło wyglądać wasze życie. Główna bohaterka, Hitori, po obejrzeniu telewizji stwierdziła, że kurwa, też trzeba by grać na gitarce normalnie. Zobaczcie jakiegoś emo chłopaka, on normalnie gada tak. Słuchajcie, ja jestem emo, ja gram na gitarce, jestem introwertykiem, ale takie zespoły są zajebiste. On mówi, o kurwa, ej, on może mieć rację, nie? No więc poszła do starego, o dziwo nie do mleczarni, no i pożyczyła od niego gitarkę, nie? Więc on tam, wiecie, zaczęła się uczyć. No i po trzech latach grania doszło do momentu, w którym potrafiła całkiem już dużo, no nie? I miała takie plany, żeby zagrać na jakichś, wiecie, koncertach, być sławna, no ale jest introwertykiem, no więc wszystkie jej próby poszły w chuj. <laughs> No więc się lekko podłamała, nie? Siedziała na ławeczce, popiła browarkiem, no i tylko płakała. <laughs> Kurwa, jakie to życie jest przejebane. I nagle, normalnie, jak zesłana przez Pana Boga, przychodzi do niej ładna blondyneczka i mówi, słuchaj stara, biorę cię do zespołu i nie masz nic do gadania. A Hitori, że jest dosyć specjalna, no to powiedział, że okej. No i poszła, nie? Oczywiście pominąłem fakt tego, że całe gacie miała obsrane. Ale ogólnie anime jest bardzo zajebiste, pokazuje jak, jak ciężko w życiu mają introwertycy, ale też jak bardzo relacje z innymi mogą im pomóc. Także siadaj i kurwa oglądaj, nie będziesz coś pier... A teraz, a teraz coś takiego, mówiąc szczerze, no na dobitkę, nie? No to jest taka produkcja, że choćby kijami cię bili, kopali pod mostem i czułbyś się jak najgorszy kurwa śmieć. To to anime to pierdoli cię jeszcze bardziej. Głównym bohaterem jest David Martinez. Z pozoru, no to jesteś taki normalny chłopak, nie? Uczęszczający do Akademii Arasaki, czyli jednej z największych jebanych korporacji w całym Night City. No i od początku możemy zobaczyć, że coś ewidentnie nie gra. Najpierw David nie ma kasy, potem umiera mu mama, później jeszcze go koledzy wyzywają, no i wszystko się pierdoli. Ale David powiedział, na a, odkrył, że jego matka była dealerem, normalnie Christos sprzedawała niebieski, ciągnął go nosem I wszczepił sobie Sandevistan. To był jeden z momentów kulminacyjnych w całym anime, który doprowadził do takiego, a nie innego zakończenia. Później oczywiście nasz główny bohater znajduje sobie zajebistych kumpli, fajną laseczkę i wydaje się, że wszystko się prostuje. Ale w takich momentach zawsze słowo wydaje się jest kluczowe. A że was bardzo kocham, no to nie będę wam oczywiście spoilerować, tak? No to jest takie to jedno imię. Jeszcze z Polski, co idzie z Pol- anime z Polski. Zajebiste. A teraz, teraz polecimy sobie klasykiem klasyków. Jujutsu Kaisen to jest coś, co każdy musi obejrzeć. Nawet jak nie oglądać anime. Jest to produkcja, która bardzo mocno wpłynęła na mnie. Gdyby nie ona, to najprawdopodobniej no dzisiaj bym nie nagrywał, tak? Dlatego możecie podziękować Gege, wysyłając mu takie buziaczki. Normalnie. Za napisanie tak pięknej mangi. Oczywiście tłumaczyć nie będę, co to jest, no bo to jest, to byłaby hańba, tak? Ale słuchaj, jak nie oglądałeś, bądź nie oglądał, to się nie zastanawiaj. Tylko łap za telefon, tablet czy fiutako i oglądaj. To jest taka produkcja, że twoja babka, mama, dziadek, stary pies, kurwa, wszyscy, wszyscy powinni to obejrzeć. Ostatni anime na tej liście to będzie... <laughs> Chuja będzie. Już mi się nie chce, kurwa. Idźcie sobie pograć w Fortnite w fajny sezon.